Cześć, zapraszam Was do siódmej lekcji serii Język niemiecki od poziomu A0. Zanim zaczniemy dzisiejszy temat, przeczytajmy sobie krótki tekst, w którym zawarte jest słownictwo, konstrukcje zdań, a także gramatyka, którą ćwiczyliśmy przez ostatnie 6 lekcji. Przeczytamy sobie najpierw ten tekst, a potem przetłumaczymy. Kurt wacht um 7 Uhr auf, dann steht er auf. Er duscht, rasiert sich, zieht sich an und um 7:30 Uhr trinkt er seinen Milchkaffee. Später putzt Kurt seine Zähne und dann liest er ein Buch. Um 11 Uhr macht er Einkäufe. Er kauft Tomaten, Gurken, Fleisch, Milch, Brot und Erdbeeren. Am Nachmittag isst er eine Tomatensuppe. Przetłumaczmy sobie teraz. Kurt wacht um 7 Uhr auf. Widzimy tutaj czasownik rozdzielnie złożony, aufwachen, czyli budzić się. Kurt budzi się o 7. Dann oznacza potem. Potem steht er auf. Kolejny czasownik rozdzielnie złożony, czyli potem on wstaje. Potem zajmuje miejsce pierwsze w zdaniu, na miejscu drugim jest czasownik, a na trzecim osoba. Er duscht, rasiert sich, zieht sich an und um 7:30 Uhr trinkt er seinen Milchkaffee. On bierze prysznic, goli się, mamy tutaj czasownik zwrotny, ubiera się, czasownik rozdzielnie złożony oraz zwrotny, a o 7:30 i o 7:30 pije swoją, zaimek dzierżawczy, kawę z mlekiem. Kawa ma rodzajnik der, on pije kogo co, der zmienia się w akuzatywie na den, sein, na seinen, seinen Milchkaffee. Später putzt Kurt seine Zähne und dann liest er ein Buch. Später oznacza później. Później Kurt myje swoje zęby, kolejny zaimek dzierżawczy. Zęby mają rodzajnik die, jest to liczba mnoga. Pamiętamy, że wszystkie rzeczowniki w liczbie mnogiej mają rodzajnik die. Seine Zähne i potem, znowu nam się pojawiło dann, i potem czyta książkę. Um 11 Uhr macht er Einkäufe. <clears throat> O godzinie 11 on robi zakupy. Er kauft Tomaten, Gurken, Fleisch, Milch, Brot und Erdbeeren. On kupuje pomidory, ogórki, mięso, mleko, chleb i truskawki. Am Nachmittag isst er eine Tomatensuppe. Popołudniem on je zupę pomidorową. Jak już widzicie, dzisiaj kolejne nowe rzeczy.
Kolejne nowe rzeczy jednak, one wszystkie bazują już na tej wiedzy, którą poznaliście, dlatego warto te podstawy mieć naprawdę opanowane, zgeneralizowane i przećwiczone, by kolejne rzeczy przychodziły Wam z łatwością. Dzisiaj powiemy sobie najpierw o słówkach mit i ohne. Słówko mit oznacza z, słówko ohne oznacza bez. Na przykład Kaffee mit Milch, kawa z mlekiem, Kaffee ohne Milch, kawa bez mleka. I to są podstawowe znaczenia tych dwóch przyimków. Mit łączy się zawsze z datywem, o którym zaraz sobie powiemy. Jednak tutaj, jak widzicie, nie znalazł się żaden rodzajnik, ponieważ gdy mówimy o jedzeniu, o piciu, często ten rodzajnik jest właśnie pomijany. Na razie zapamiętujemy, że mit to z, ohne to bez, a ohne łączy się zawsze z akuzatywem, czyli z tym przypadkiem, który już poznaliście. Na tej planszy widzimy wszystkie przypadki, jakie występują w języku niemieckim. Nominativ już znacie. Nominativ, czyli nasz polski mianownik odpowiadający na pytania kto co. Akuzatyw również znacie. To polski biernik odpowiadający na pytania kogo, co, dokąd. Wen, was, wohin. Mamy jeszcze dwa przypadki, genitiv i dativ. Genitiv omawia się zdecydowanie później, ponieważ nie jest on nawet na tą chwilę nam potrzebny. Jednak bardzo ważnym przypadkiem jest dativ. Dativ odpowiada na pytania komu, czemu, gdzie i kiedy. Czyli na przykład ja pomagam komu, czemu babci, to będzie to już dativ. Ja jestem w kinie, gdzie jesteś w kinie, to będzie dativ. Idę w poniedziałek do ciebie, kiedy idziesz? W poniedziałek, dativ. Czyli pytania komu, czemu, gdzie i kiedy. To właśnie dativ. Wiemy, że nasze podstawowe rodzajniki to der, das, die i die w liczbie mnogiej i te rodzajniki w datywie zmieniają się następująco. Der zamienia nam się na dem, das również na dem, die na der i die w liczbie mnogiej na den. I jak widzicie, rodzajniki nieokreślone odmieniają się w ten sam sposób, jak sobie mówiliśmy, czyli otrzymują tą końcówkę od rodzajnika określonego. Tu mamy dem, tu mamy einem, tu mamy dem, einem, tu mamy der, einer, tu mamy den i w liczbie mnogiej rodzajnika nieokreślonego nie mamy.
I jakby wyglądały przykładowe zdania właśnie w datywie? Tak jak mówiłam o czasowniku pomagać, najpierw powiemy sobie o tym czasowniku. Czasownik helfen, pomagać. Czasownik helfen jest czasownikiem nieregularnym, dlatego odmienimy go sobie przez osoby. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft, wir helfen, ihr helft, sie, sie helfen. Chcemy powiedzieć na przykład zdanie ja pomagam dziadkowi. Ja pomagam, czyli ich helfe. Komu, czemu pomagasz? Wiemy, że jesteśmy w datywie. Dziadek ma rodzajnik der, der zmienia nam się na dem, czyli ich helfe dem Opa. Możemy również użyć zaimka dzierżawczego. Ja pomagam mojemu dziadkowi. I tutaj, tak jak pamiętacie, zaimki dzierżawcze odmieniają się w taki sposób, jak rodzajniki nieokreślone. Tu by było mein, a tu meinem. Dein, deinem. Sein, seinem, ihr, ihrem, euer, eurem, unser, unserem, ihr, ihrem. Czyli dorzucamy te końcówki, które mamy tutaj również w rodzajniku nieokreślonym. Więc jeśli chcielibyśmy powiedzieć, ja pomagam mojemu dziadkowi, to zdanie brzmiałoby następująco: Ich helfe meinem Opa. Możemy ułożyć sobie nawet takie trzy zdania. W każdym z nich będzie użyty inny przypadek. Powiemy sobie takie zdanie. To jest pies. Ja mam psa. Ja pomagam psu. I tutaj już bardzo dobrze widać, że mamy trzy różne przypadki. Kto to jest? To jest pies, czyli nominatyw. To jest pies. Kto to jest? Ja mam psa. Kogo masz? To jest pytanie akuzatywu. Kogo co masz? Ja pomagam psu. Komu pomagasz? Datyw. I tutaj też dobrze widać, że właśnie my w języku polskim odmieniamy rzeczownik. W języku niemieckim będzie to Hund cały czas, ale będzie zmieniony rodzajnik. I ten rodzajnik pokaże nam właśnie tą odmianę. Czyli to jest pies, das ist, kto co, der Hund.
Ja mam psa, ich habe, kogo, co masz, der zmienia nam się na den, ich habe den Hund. Ja pomagam psu, ich helfe, komu, czemu pomagasz, dem Hund. Warto takie zdania zbudować sobie z każdym rzeczownikiem, który ma różny rodzajnik, czyli na przykład der Vater, das Kind, die Mutter, die Eltern. I zobaczycie, bardzo dobrze można wtedy właśnie zobaczyć w zdaniach tą odmianę rodzajnika przez przypadki. To jest jedna rzecz związana z przypadkami, czyli zadawanie pytań do czasownika i wtedy jesteśmy w stanie stwierdzić, w którym znajdujemy się przypadku i jak powinniśmy odmienić dany rodzajnik. Jednak, tak jak już tu wspomniałam, przy mit i ohne są również takie przyimki, które już odgórnie łączą się z danym przypadkiem. Czyli na przykład mit łączy się już odgórnie z datywem, czyli tu nie zadajemy w ogóle żadnych pytań. Ohne łączy się z akuzatywem. Ohne oznacza bez, mit z. I na przykład właśnie mówimy Kaffee mit Milch, kawa z mlekiem, Kaffee ohne Milch, kawa bez mleka, Tee mit Zucker, herbata z cukrem, Tee ohne Zucker, herbata bez cukru. Ale mit, poza tym znaczeniem z, ma jeszcze jedną funkcję w języku niemieckim. Na przykład chcemy powiedzieć, ja jem łyżką, ja jadę samochodem, ja piszę długopisem, czyli ja robię coś za pomocą czegoś. W związku z tym, że w języku niemieckim mamy tylko 4 przypadki, w języku polskim mamy ich 7, to tutaj musimy się właśnie posiłkować na przykład jakimiś przyimkami, by daną rzecz powiedzieć poprawnie gramatycznie. I w takim przypadku właśnie mit ma funkcję, że coś robię za pomocą czegoś. Czyli jeśli mówimy, że ja jadę samochodem, czyli ja jadę za pomocą czegoś, to użyjemy właśnie tego mit. Najlepiej, jeżeli spojrzymy na przykłady. Napisałam tutaj 3 rzeczowniki. Der Löffel oznacza łyżka, das Messer nóż, die Gabel widelec. I teraz chcemy na przykład powiedzieć ja jem łyżką, czyli ich esse. I gdybyśmy tutaj powiedzieli samo Löffel, Ich esse Löffel to by znaczyło ja jem łyżkę, a mamy powiedzieć ja jem łyżką. Za pomocą czegoś jem, coś robię za pomocą czegoś, to to będzie właśnie przyimek mit łączący się z datywem, czyli ich esse mit, der zmienia nam się w datywie na dem, czyli ich esse mit dem Löffel. Ja jem łyżką, jem za pomocą łyżki. Robię coś czymś, to jest właśnie mit z datywem. Jem nożem, czyli ich esse. Za pomocą czego jem? Mit. Das zmienia nam się w datywie na dem. Ich esse mit dem Messer. Jem widelcem, jem za pomocą widelca. Ponownie ich esse mit, die zmienia nam się w datywie na der, mit der Gabel. Czyli mit ma dwa znaczenia, oznacza z, czyli po prostu to jest z czymś, kawa z mlekiem, idę z dzieckiem, albo robię coś za pomocą czegoś. Jem łyżką, piszę długopisem, jadę samochodem. Mit łączy się zawsze z naszym nowo poznanym przypadkiem, czyli datywem. Gdy mówimy sobie o przypadkach, czas najwyższy, żebyśmy poznali czasowniki jechać, iść i jak właśnie powiedzieć, że jedziemy bądź idziemy do jakiegoś miejsca bądź do jakiejś osoby. Najpierw poznajmy czasowniki iść i jechać. Czasownik iść, gehen, jest czasownikiem regularnym, odmienia się regularnie przez osoby. Ich gehe, du gehst, er, sie, es geht, wir gehen, ihr geht, sie gehen. Czasownik fahren, czyli jechać, jest czasownikiem nieregularnym, otrzymuje umlaut nad literą A w drugiej i trzeciej osobie liczby pojedynczej. Ich fahre, du fährst i wtedy to A umlaut czytamy właśnie jak E. Du fährst, er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren. Czyli tylko w drugiej i trzeciej osobie liczby pojedynczej coś tutaj w odmianie czasownika fahren się zmienia. Jak powiedzieć, że właśnie idziemy bądź jedziemy do jakiegoś miejsca? Dzisiaj poznamy trzy przyimki in, zu i nach. Jak widzicie, napisałam tutaj tłumaczenia tych przyimków. Aż trzy przyimki oznaczają do, tylko w jakich okolicznościach używamy poszczególnych przyimków. Najpierw powiemy sobie, omówimy dość dokładnie przyimek in. Przyimek in ma dwa znaczenia. Ma znaczenie do i ma znaczenie w.
Jak rozróżnić, że w tym zdaniu in oznacza do, a w tym zdaniu in oznacza w? Jak pamiętacie o tym, gdy mówiliśmy sobie o naszych przypadkach, to zapewne przypominacie sobie, że datyw poza pytaniami komu, czemu, kiedy oznacza również, zadajemy pytanie również gdzie. Zaś w akuzatywie zadajemy pytanie dokąd. Więc jeżeli jesteśmy w danym miejscu, to zadajemy pytanie, gdzie jesteś? Jestem w kinie, więc będzie się łączyło wtedy in z datywem. Jeżeli zaś mówimy idę do kina, zadajemy pytanie dokąd idziesz? Jeżeli in będzie oznaczało do, to będzie łączyło się z akuzatywem. Czyli jeśli używamy in w znaczeniu w, to łączy się z datywem. Jeżeli używamy in w znaczeniu do, to łączymy to in z akuzatywem. Wynika to z pytań przypadków, czyli pytanie gdzie, pytanie dokąd. No dobrze. Do. In jako znaczenie do używamy wtedy, gdy idziemy do budynków i instytucji, czyli do budynków i instytucji. Czyli na przykład idę do kina, do restauracji, do szkoły, do teatru, do parku, do jakichś instytucji, do budynków idziemy, używamy in. Zu ma znaczenie do i zu łączy się zawsze z datywem, mimo że oznacza ruch. Zadajemy pytanie, dokąd idziesz? Idę do, ale tutaj jakby już nie zadajemy pytania, ponieważ odgórnie zu łączy się z datywem. Jeżeli coś jest odgórnie stwierdzone gramatycznie jest już ustalone, że dany przyimek łączy się z danym przypadkiem, to żadnych pytań już nie zadajemy. Zu łączy się z datywem i koniec. Zu jako znaczenie do używamy wtedy, gdy idziemy do osób. Czyli gdy idziemy do babci, do cioci, do wujka, do mamy, do taty, używamy zu. In do budynków instytucji, do kina, do teatru, do parku. Zu do osób, do babci, do dziadka, do mamy. Zu łączy się zawsze z datywem. Nach oznacza do, nach również łączy się z datywem, jednak tutaj przy tym nach w znaczeniu do Rodzajnika zazwyczaj nie używamy, ponieważ nach używamy wtedy, gdy jedziemy do państw lub miast. Czyli do Berlina, do Niemiec, do państw i miast, do Gdańska, do Warszawy. Gdy jedziemy do państw i miast, używamy nach. Gdy jedziemy do osób, używamy zu. Gdy jedziemy do budynków instytucji, używamy do. Gdy jesteśmy w danym miejscu, używamy in. Dobrze, teraz spójrzmy na przykładowe zdania z tymi przyimkami. Przygotowałam trzy miejsca. Das Restaurant, die Schule, der Park. To będą miejsca, z którymi zbudujemy sobie pierwsze trzy zdania z przyimkiem in, bo jak widzicie, o te trzy miejsca, czyli restauracja, szkoła, park, to są budynki lub instytucje, więc użyjemy przyimka in. I powiemy sobie najpierw zdanie: idę do restauracji i jestem w restauracji. Idę do restauracji, czyli ich gehe. Ja idę do budynku instytucji, czyli in. Mamy pytanie, dokąd idziesz? Używamy akuzatywu. Normalnie jest das Restaurant, das pozostaje das w akuzatywie, czyli ich gehe in das Restaurant. Z niektórymi przyimkami i rodzajnikami możemy stworzyć taki skrót. Zamiast in das możemy powiedzieć bądź usłyszeć ins. Ins Restaurant. Jestem w restauracji. Ja jestem, czyli ich bin, w in. Mamy pytanie, gdzie jesteś? Jesteś w restauracji. Na pytanie, gdzie odpowiada datyw. Das zmienia nam się na dem, czyli in dem Restaurant. In dem możemy skrócić do formy im. I tutaj ins, tu im, bądź in das, in dem widzimy, że są użyte dwa różne przypadki. Die Schule, szkoła. Idę do szkoły. Ja idę, ich gehe, do budynku instytucji, czyli in. Dokąd idziesz? Jesteśmy w akuzatywie in die Schule. Tutaj nie możemy tej formy skrócić, więc pozostaje in die Schule. Jestem w szkole. Ich bin w, czyli in, gdzie jesteś, datyw, die zmienia nam się w datywie na der, ich bin in der Schule.
Idę do parku. Ich gehe. Do budynku instytucji, czyli in. Mamy pytanie dokąd, akuzatyw, der Park zmienia nam się na den, in den Park. Jestem w parku, ich bin w, czyli in. Pytanie, gdzie jesteś? Der zmienia nam się na dem, czyli in dem Park. Formy in den nie możemy skrócić, in dem możemy na im. I tutaj widzimy doskonale tą różnicę w użyciu przypadków. Możemy również budować sobie zdania z zu w znaczeniu do osób. Na przykład jadę do babci, czyli ich fahre do osób zu. Babcia ma rodzajnik die Oma, zu odgórnie łączy się z datywem, więc die zmienia nam się na der, czyli ich fahre zu der Oma. Zu der możemy skrócić do formy zur. Jadę do dziadka, ich fahre zu, dziadek to der Opa, zu dem Opa, zu dem możemy skrócić do zum. Nach do państw i miast możemy na przykład powiedzieć ich fahre nach Gdańsk. Do państw i miast, przy państwach i miastach nie używamy rodzajników, chyba że są to wyjątki. Dzisiaj o wyjątkach nie będziemy mówić. Ogólna zasada, do państw i miast nie używamy rodzajników, czyli mówimy ich fahre nach Gdańsk, du fährst nach Warszawa, er fährt nach Kraków, wir fahren nach Deutschland, ihr fahrt nach Lublin und sie fahren nach Berlin. Czyli widzimy, że mamy nach i tutaj rodzajnika nie stosujemy przy państwach i miastach, chyba że będą to wyjątki i gdy je poznamy, to wtedy właśnie powiem, że przy tych wyjątkach używamy rodzajnika, jednak jak się dowiecie, wtedy używamy również innego przyimka. Dość dużo informacji naraz, warto byście zbudowali sobie z każdym z tych przyimków zdania, uważając właśnie na to, jakie zadajemy pytanie, bądź do jakiego przypadku należy już dany przyimek. By utrwalić sobie poznane dzisiaj nowe zagadnienia gramatyczne, a także słownictwo, przetłumaczmy na koniec kilka zdań. On pomaga psu. On, czyli er, pomagać to helfen. Czasownik helfen jest czasownikiem nieregularnym. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft, er hilft.
Komu on pomaga? Na pytanie komu, czemu odpowiada datyw. Pies ma rodzajnik der, w datywie der zmienia nam się na dem. Er hilft dem, konkretnemu psu, lub einem, jakiemuś psu. Rodzajnik określony bądź nieokreślony. Ja piję kawę bez cukru. Ja, ich, piję, trinke, kawę. Kogo co piję? Kawa ma rodzajnik der. W akuzatywie der zmienia nam się na den, ein na einen. Ich trinke einen Kaffee bez cukru, ohne Zucker. On je łyżką. On, czyli er, je, isst. Jeżeli coś robimy za pomocą czegoś, to używamy dodatkowo przyimka mit. A mit łączy się zawsze z datywem. Łyżka, czyli Löffel, ma rodzajnik der. Der zmienia nam się w datywie na dem. Mit dem Löffel. My idziemy do restauracji. My, czyli wir. Idziemy. Wir gehen. Jeżeli idziemy do miejsc, do budynków, do instytucji, to używamy przyimka in. Mamy tutaj pytanie, dokąd idziemy, dlatego na pytanie dokąd odpowiada akuzatyw. Restauracja to das Restaurant, w akuzatywie das pozostaje das, dlatego mamy wir gehen in das Restaurant. Formę in das możemy skrócić do formy ins. W restauracji jemy kolację. Gdzie jemy kolację? W restauracji, w budynkach, w instytucjach. To również przyimek in, ale jeśli mamy pytanie gdzie, to ten przyimek in łączy się z datywem. Das Restaurant zmienia nam się na dem, das na dem w datywie, czyli in dem Restaurant. To całe zajmuje miejsce pierwsze, czyli in dem Restaurant. Jemy my, czyli essen, na drugim miejscu czasownik, następnie osoba wir i das Abendbrot, kolacja. Abendbrot. In dem możemy skrócić do formy im. On jedzie do babci, on, czyli er. Czasownik jechać jest czasownikiem nieregularnym. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt. Czyli w drugiej i trzeciej osobie liczby pojedynczej nad a pojawia się umlaut. Er fährt do babci. Gdy jedziemy do osób, używamy przyimka zu. Przyimek zu łączy się zawsze z datywem, niezależnie od tego, jakie zadajemy pytanie. Babcia ma rodzajnik die, w datywie zmienia się rodzajnik die na der, zu der Oma.
Możemy skrócić to do zur. Możemy również powiedzieć do mojej babci. Normalnie jest meine Oma, tutaj die zmienia nam się na der, więc meine na meiner. Zu meiner Oma. Możemy powiedzieć tak lub tak. My jedziemy do Berlina, my, czyli wir, jedziemy fahren. Gdy jedziemy do państw i miast, używamy przyimka nach, który łączy się z datywem, jednak jeśli chodzi o państwa i miasta, jeżeli nie są to wyjątki, to nie używamy żadnego rodzajnika przed państwami i miastami. To wszystko w dzisiejszej lekcji i zapraszam Was do kolejnej.